Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Ja jestem posłem z tego okręgu, nie mogłam lekceważyć absolutnie tych uwag, które trafiały do biura poselskiego. Stąd przyjechałam przygotowana z następującą informacją, że nie ma żadnych dalszych analiz, że nie ma planów, że tylko i wyłącznie to, co w tej chwili się dzieje, czyli owe cztery zbiorniki zaplanowane przez poprzedników, będą realizowane.
Pani minister, ale ten, to, ten dokument istnieje, to jest zamierzenie budowlane.
Niepokoją nas, niepokoją.
Nie można mówić, że tego w ogóle nie było.
Dlatego deklarujemy, że będziemy się z tego wycofywać. Jak pani redaktor zauważyła, pojawiły się bardzo niepokojące informacje. Otóż konsultant, który jest konsultantem Banku Światowego, informuje obywateli o tym, że ich domy, podejmuje jakąś decyzję, będą wyceniane, że obywatele będą wysiedlani. No to jest przekroczenie absolutnie kompetencji.
Na spotkania, na które zapraszani byli mieszkańcy, była taka informacja, że konieczna jest budowa kolejnych suchych polderów, więc nie wyssali sobie tego z palca.
Wyjaśniamy wszystkie tego rodzaju głosy, bo rzeczywiście te emocje pokazywały, że ktoś gdzieś powiedział, gdzieś było napisane. Ja ucinam wszystkie dyskusje, tak jak się umówiliśmy. W następnym tygodniu stowarzyszenia, które były dzisiaj obecne na spotkaniu, i burmistrzowie czy też wójtowie otrzymają jednoznaczną informację od rządu. Naprawdę nie możemy takich niepokojów wywoływać na pięknej, na pięknej ziemi kłodzkiej, że tych inwestycji, o których mowa, czyli kolejnych zbiorników, po prostu nie będzie.
Jaką informację, pani minister?